Cześć wszystkim, jest ze mną i...
Miria.
Glorf.
Wcześniej przedstawiłeś swoje imię, dlaczego teraz y, nick?
E, ponieważ e, dzień wcześniej mnie o to pytałeś.
Pseudonim.
<laughs>
Okej, no dobra, no, nie, bo wcześniej też e, przeprowadzaliśmy wywiad i ciągnę go drugi dzień, teraz ich trochę bardziej wymęczę. Okej, skąd pomysł na cosplay?
E, z Fallouta, z gry.
Okej, w twoim przypadku?
E, też z gry jako bandyta er pe gowy.
Okej, um, dobra. Ile zajęło ci przygotowywanie całego stroju? Ja wiem, że pytania się powtarzają, ale...
E, no więc przygotowanie stroju zajęło mi jeden dzień. <laughs>
Jeden cały dzień. Ja wam podpowiem, problem był z bandażem i ciężka kolczuga. Na tym skończyliśmy.
Tak.
Um, sama ją robiłaś, czy ktoś ci pomagał?
E, Glorf ją robił.
Okej, dobra. Pan Złota Rączka, rozumiem?
E, tak, tak, ja robiłem tą kolczugę i trochę przy niej przeklinałem, bo kółeczko, kółeczko, no żeby się nie pomylić w splocie, to głównie to jest ta, ta trudność.
Dlaczego?
Jak zobaczysz, no splot nie ma skaz, o.
No, no okej. No, no nie ma. I ile tak się nad tym męczyłeś?
Wiesz co, to już zależy od kolczugi. Coś takiego to się robi, nie wiem, trzy godziny, cztery, w zależności od tempa i od tego, jak się właśnie, jaką technikę się opracuje.
Okej, a um, robiłeś już coś takiego wcześniej, czy to był twój pierwszy raz?
E, tak, zrobiłem dla siebie własną kolczugę.
Okej, dobra. E, przejdźmy może do, do twojego stroju, e, bo jest jednak e, trochę specyficzny. E, co ci e, w nim zajęło dosyć e, dużo czasu, ile go przygotowywałeś i tak dalej? Tro, możesz trochę o nim opowiedzieć.
No, no naj-, najwięcej roboty to było z płytkami, bo trzeba było wyciąć, podkleić, potem przykleić też, e, materiał, sztuczną skórę Sky. I co dalej? No przeszywka, no przeszywka to jest na, na, najbardziej jest uciążliwa, bo jest dosyć trochę gruba. Człowiek się poci przy takich imprezach, no jest duszno, więc czasami trzeba wyjść na dwór i się przewietrzyć.
Ja nie mam tego problemu. <laughs>
No, no właśnie, ona jest trochę skąpiej ubrana, także...
Ona jest lekko zbrojna, jestem ciężko zbrojny. <laughs>
<laughs> Okej, e, dobra, chciałem jeszcze poruszyć jakiś temat twojej zbroi, bo e, materiały. Miałeś trudności z dostaniem, czy, czy nie bardzo?
Nie, to wystarczy, znaczy ja poszedłem do hurtowni skóry, żeby karwasze zrobić i do jakiejś hurtowni materiałów, żeby resztę znaleźć.
Okej, a twój miecz?
Miecz to jest na, na, najprostszy z najprostszych, zrobiony z e, karimaty albo jakiejś gąbki. Tu jest karimata zrobiona, rdzeń z włókna szklanego, żeby się nie giął aż tak. To jest twardy.
Okej.
No i rurka P C V, żeby było rękojeść.
Dlaczego nieprawdziwy?
E, dlatego, że jeszcze nie umiem kuć mieczy.
No nie wiem, nie mogłeś gdzieś załatwić od kogoś?
No wiesz, za, no mogłem, ale jakoś nie było od kogo.
T- tak na szybko było.
Na szybko to było, więc wziąłem to, co miałem.
Okej, okay. Skąd pomysł na skosplayowanie się?
E, dzień wcześniej e, Glorf mi powiedział, przebieramy się.
A to tak z góry narzuciłeś jej, tak?
Tak, powiedziałem, przebieramy się, będzie fajnie.
Okej.
Tak, więc stwierdziłam, że skoro gram trochę w Fallouta, to skos- skosplayuję jakoś tą grę.
To jest twój pierwszy cosplay?
E, no, jeżeli to można nazwać cosplayem, to tak, no ale to bardziej przebranie.
No można, no jednak jesteś inaczej ubrana.
Bardziej przebranie. Tak, to jest e, moje pierwsze przebranie.
Okej, dobra, a skąd ci przyszło do głowy, żeby, no to rozumiem dziewczyna, tak? Przekonać swoją dziewczynę do tego, żeby skosplayowała się razem z tobą.
Tak. Znaczy, ogólnie to my razem jeździmy na, na larpy, więc po prostu stwierdziliśmy, że weźmiemy to, to co mamy na larpy, przebierzemy się i, będzie, i będziemy się dobrze bawić.
Okej, czyli rozumiem, bo teraz jakby no występujecie osobno trochę, jest trochę inny motyw, bo tutaj jednak jest takie czasy średniowieczne, tutaj mamy jednak Fallouta, no to jest coś, coś innego, zupełnie odbiegającego od tematu.
No, w różnych uniwersach. Tak.
Czy planujecie zrobić takiego cosplaya, który będzie się wiązał wspólnie? Już myśleliście nad tym?
Nie, nie planujemy.
Dlaczego?
E, bo ja mam trochę inne gusta niż mój chłopak.
No dobra, no ale może trafi się akurat e, jakiś motyw, który byłby taki em, do skosplayowania razem.
Może następnym razem coś z e, Skyrima, to, to oboje lubimy.
No, o, na przykład chociażby. No.
Będziemy bandytami. <laughs>
<laughs> No e, cóż, e, no nie wiem, co ja was jeszcze tutaj mogę zapytać. E, planujecie wybierać się na jakieś większe eventy i cosplayować, czy to bardziej zrobiliście teraz rekreacyjnie, bo...
Znaczy, myślę, że pojedziemy na coś, na, na pewno coś pojedziemy tam na Pyrkon. Zapewne w następnym, na następną edycję się wybierzemy.
E, tak, e, planujemy, ponieważ e, robimy, mm, zajmujemy się robieniem w skórze e, trochę, więc dla znajomych też projektujemy róż, e, stroje i elementy zbroi. Dlatego często właśnie jeździmy na takie imprezy, żeby zobaczyć, jak się, jak się prezentują i też swoje produkty trochę wypromować.
I być może w końcu my coś zrobimy <laughs> dla siebie.
Tak, może w końcu my coś zrobimy, bo nie mamy na razie czasu.
Aha, rozumiem. E, dobra, wiążecie jakieś plany z cosplayami, czy robicie to po prostu tak for fun?
For fun bardziej się zajmujemy robieniem dla innych ludzi e, elementów stroju.
Czy bardziej nie cosplay, tylko na, na larpy.
Aha, okej.
No bo cosplay, no, jest trochę mniej wytrzymały niż to, co się robi na larpy. Bo na larpy musi właśnie ten cały ekwipunek y, przeżyć grę terenową kilkudniową. Więc głównie się nastawiamy na naturalne te y, materiały i żeby to właśnie było wytrzymałe.
Okej, a jak ludzie do was podchodzą? Z, e, bo no, tutaj rozumiem, e, jakby patrzeć z punktu widzenia dzieci, to o, tutaj... E...
O, to ja zaprezentuję. Dzień dobry, mogę zdjęcie?
Okej, dobra.
<laughs> Coś takiego.
A starsze osoby?
E, Też dużo, dużo ludzi robi sobie z nami zdjęcie, e, głównie ze mną, no wybacz. <laughs> E, I głównie,
No jednak strój jest wyzywający trochę.
no i głównie e, mężczyźni.
Każdy chce mieć z kobietą.
Tak, każdy chce mieć zdjęcie z kobietą. No.
Okej.
Samiec z samcem raczej nie chce mieć zdjęcia, a samiec z kobietą to oczywiście chce mieć.
Czy, czy nie przeszkadza ci to, że twoja kobieta jest trochę wyzywająco tak ubrana? No jest grono jednak facetów, które podchodzi do, do tematu, o cycki, zrobię sobie zdjęcie.
No to już jest kwestia naszego zaufania. Ja jestem oczywiście trochę zazdrosny. No ale no.
Ym, no jakby nie patrzeć, sam ją do tego skłoniłeś, tak?
No ale sam ją do tego skłoniłem, więc no mogę być zazdrosny, ale chyba nie zakażę jej tego, no bez przesady.
E, Okej, ale to tak e, założy...
Wszyscy się dobrze bawimy, prawda?
E, powiedziałaś mu tak od razu, że skosplayujesz się za Fallouta, czy zastanawiałaś się nad tym? Czy tak o, bez problemu?
E, Zastanawiałam się, musiałam zobaczyć, e, jakie rzeczy mam w domu i co będzie mi najłatwiej zrobić, bo jednak miałam tylko ten jeden dzień. Więc e, z tego, co miałam i z tego, co zdążyłam jeszcze znaleźć, to, to stwierdziłam, że...
A brałaś pod uwagę jeszcze jakieś inne jakby cosplaye, czy...
E, nie, wiedziałam, że to będzie coś z post-apo, tylko jeszcze nie wiedziałam, nie wiedziałam co. <laughs>
Aha, no dobra, no to ja wam dziękuję w takim razie bardzo.
No, dzięki.
E, mam nadzieję, że się jeszcze na jakimś evencie spotkamy i, i zobaczymy, jakie tam będziecie mieli cosplaye, także dziękujemy wam bardzo.
Pewnie tak.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
Audio Jungle. Audio Jungle.